A też tak fajna, bo wczoraj te Wrocław Trophy było, nie? Przez weekend. I tamten... O kurwa.
Mirnow to wódkę taką
Smirnow, no, jak? Denis wiem, że on tamten, nie? No i on w ogóle... Te wrocławskie fakty, co są, no już swoją drogą. No właśnie, kiełbasa kiełbasą, a co? A no nic.
No to nawet Maniek się odezwał w końcu.
No.
I nie skorzystaliśmy z takiego okazji.
No ale no, zaraz old boy. <laughs>
W odbojach parasola tam z Robertem Cichym.
Tak.
Uuu.
No.
Fajnie.
Co to Wojtek? Wojtek, kurwa.
<laughs> Fajnie układ.
Wczoraj zajebał takiego flaczka, kurwa.
Widzisz, czemu się układa?
Bombę zapierdolił, ale weszło, nie?
Bywa ole.
To teraz chyba drugą.
Ja zakończyłem.
Jego na pewno się Uderz, uderz! Kurwa, chłopie, wypierdala. Brawo! Zmiana! Jedziemy z tym.
Jedziemy dzisiaj z tym?
Chyba musisz pięć.
Hejka!
Nie napalać.
Nie Brawo!
Nie napalać. No, już zostaję. Ja dzisiaj z Antkiem piszę, mówię, kurwa, co odpierdala?
Ty, ale zobacz, statystycznie, popatrz statystycznie. Odkąd Garas poszedł na tramwaje, ile wypadków się.
Tak, wykolejenia non stop.